Witajcie w pierwszym dniu kalendarza adwentowego Military Zone, w którym pokazujemy, jak szeroki mamy asortyment. Zabierzmy się za pierwszą paczkę. Pierwsza paczka niewielka, miękka. Dobra, wiem. Wylosowaliśmy rękawiczki marki Pinewood model Thin Liner. Z racji bezsensownego słowotoku na filmiku postanowiłam dograć sensownego lektora. Posiadam takie rękawiczki od kilku lat i mogę je śmiało polecić. Rękawiczki uszyto z termoaktywnego materiału. Na bardzo niskich temperaturach sprawdzą się jako rękawiczki wewnętrzne, stosowane do czynności wymagających większej sprawności manualnej. Wygodną obsługę broni, urządzeń i innych umożliwia antypoślizgowa wyściółka oraz otwór na palcu wskazującym. Takie rozwiązanie pozwala na lepsze wyczucie spustu lub na przykład obsługę paneli dotykowych. Stara wersja tego modelu posiadała zamiast otworu specjalne wstawki na dwóch palcach. Myślę, że ta zmiana jest jak najbardziej na plus.